Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, jest już ostatnia godzina. I tak jak słyszeliście, Antychryst nadchodzi. Bo to teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Wyszli oni spośród nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli z nas, pozostaliby z nami. A to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są z nas. Wy natomiast macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Ja wam nie pisałem, jakbyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Oto Słowo Boże.
Niebo dzięki.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Niego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie.
Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce, podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, o Tobie mowa, Słowo. To Słowo, które stwarzało świat człowieka. Powiedział Bóg i stało się. I to Słowo jest wypowiadane dzisiaj. To, co mówisz, staje się. W ten sposób chleb przemieniony w Twoje ciało, wino w Twoją krew. Po to byśmy mogli spożywać Ciebie, byś był obecny w nas Bóg. No i właśnie, przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I dzisiaj trzeba nam siebie zapytać, czy przyjęliśmy Ciebie tak, jak Ty chcesz. Jeśli Ciebie przyjęliśmy, to znaczy, że mamy moc. Mamy moc. Jak z tej mocy korzystamy?
Panie Jezu, chociaż mamy moc, to i tak trudno z niej korzystać. Bardzo trudno. Na co dzień. Dzieci, jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, Antychryst nadchodzi. Bo to teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Aż strach, Panie Jezu, przełożyć to na życie, na czasy obecne. A jednak wypowiadasz przez apostoła Jana dzisiaj te słowa. A my się pytamy, a gdzież ten antychryst? Nie widać go. Tak. Największym osiągnięciem tegoż antychrysta i diabła jest to, że go nie widać. Ale działa. Przepraszam, że ostatni rok, ostatni dzień roku taki trudny. Tutaj jest przeżywany. Aż strach to by powiedzieć. Ale jest to rok, w którym Polska po raz kolejny zmarnowała okazję, żeby przestać zabijać dzieci. Nasz kochany parlament wybrany przez Polaków po raz kolejny odrzucił, odrzucił projekt stop aborcji. Coż na to obchodzi? To oni, a nie my. Ale my wszyscy cierpimy przez to decyzje podjęte przez władców. I mówimy o pandemii, a skąd ona się wzięła? Bo dopuściłeś, Boże, karę, którą sobie ludzie sami teraz wyznaczają i przeżywają konsekwencje. A my się pytamy, skąd się to bierze? Dopuścił Bóg karę za zabijanie dzieci. A tu się mówi często, a po co ten ksiądz nam o tym gada? Nie wolno o tym gadać. Tak. Dziecko zabić można bezkarnie, ale jak tylko przyjdziemy do kościoła czy gdzieś bez maski, to mandat. O, to jest, to jest prawda. Bo zdrowie jest najważniejsze. Zdrowie jest najważniejsze. I takie kłamstwo my szerzymy. Tutaj. Będziemy sobie życzyć, tak, składać sobie życzenia, życzę Ci zdrowia, Ci życzę. A ty nam, Panie Jezu, przypominasz, A co jest najważniejsze? Czy zdrowie, czy życie wieczne? Tak. Czy będziemy sobie składać takie życzenia, żebyś wykorzystał ten najbliższy czas, by się przybliżyć do nieba, do Boga? I teraz, Panie Jezu, chciałbym Cię przeprosić w imieniu tych, którzy nie są świadomi tego, co się stało, ale trzeba to wypowiedzieć w tym ostatnim dniu roku. Trzeba to wypowiedzieć. Daliśmy się nabrać. Moi kochani, nie chcę nikogo obrazić tutaj, bo jesteśmy ofiarami. Mam na myśli szczepionki. Większość Polaków już jest zabezpieczona, a nie mówi się, że są na kanwie dzieci zabitych, abortowanych. Milczy się. Komisja ciesząca się wielkim autorytetem powiedziała, jak nie masz wyboru, a trzeba ratować życie, to możesz, a nawet musisz przyjąć. I wkrótce wszyscy lekarze będą musieli przyjąć. Czy mamy odwagę im powiedzieć, co przyjmujecie? Coś, co jest na kanwie dzieci zabitych. Nie wolno o tym mówić. Nie masz wyboru? To bierz, to cię uratuje. Panie Jezu, jakże aktualne są słowa, jakże aktualne są słowa, Antychryst nadchodzi. Ale przecież Ty, Panie Jezu, nie dopuścisz do tego, żeby On zwyciężył. I na pewno go pokonasz. Będzie to kosztem wielkim. Tak, Ty poniosłeś wielką karę. Wielkim kosztem nas Ty zbawiłeś. Po to przyszedłeś. Myślimy o Twoim narodzeniu, przyjściu jako dziecko, ale przyszedłeś po to, żeby na krzyżu nas zbawić. To jest to, co Ty zapłaciłeś. Jakim kosztem będziemy zbawieni? Uwolnieni od tego grzechu, który popełniliśmy jako całe społeczeństwo.
Panie Jezu, przepraszam Cię za swoje grzechy, za to, że jeszcze za mało Boże świadczyłem o Tobie. Tak, Ty wiesz, strach jest mówić prawdę. Można być ukaranym, a kto chce kary? Można być odwołanym. Tak. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten rok, który przeżyliśmy. Dziękujemy Ci. I prosimy, prosimy, byśmy potrafili wejść w ten nowy rok z silną wiarą, zaufaniem Tobie, który jesteś Bogiem. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby potrafili stanąć w prawdzie, potrafili żałować za grzech, prosić o przebaczenie i respektować wszystkie przykazania Boże. Ciebie prosimy.
Módlmy się za świętej pamięci Sylwestra, aby mógł oglądać oblicze Boże. Ciebie prosimy.
Panie. Panie Jezu, dziękujemy Ci za tegoroczne łaski i prosimy o Twoją opiekę, o błogosławieństwo na następny rok, byśmy byli lepszymi ludźmi. Ciebie prosimy.
Módlmy się o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, którzy w tym roku nie myśleli o Bogu i nie zamierzają myśleć i w przyszłym roku, aby się zreflektowali, bo czas jest bliski. Ciebie prosimy.
Módlmy się za papieża Franciszka, za wszystkich biskupów i kapłanów, aby pełni mocy Ducha Świętego głosili całemu światu, że Chrystus jest Zbawicielem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, którzy odeszli w tym roku, o pokój ich dusz. Ciebie prosimy.
Módlmy się o miłość i odpowiedzialność w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, aby spoczywali w pokoju i miłości Bożej. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za wszystkie otrzymane łaski w tym minionym roku i proszę o Boże błogosławieństwo, opiekę na przyszły rok oraz o te łaski, które najbardziej nam są potrzebne do zbawienia. Ciebie prosimy.
Módlmy się o żywą wiarę w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za wszystkie łaski, którymi obdarzyłeś nas w tym roku. Dziękuję za te łaski, które jeszcze dla nas przygotowałeś. Dodaj nam odwagi, siły kroczyć dalej Twoją drogą i broń nas od złego. Ciebie prosimy.
Módlimy się za Ojczyznę, bo była wierna Bogu krzyżowej Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za mamę świata. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, za nasze rodziny, abyśmy wiernie szli przez życie przy boku Jezusa i Maryi, wzrastając w prawdzie, wierze, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Przy błaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.